Hej, cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Sorry, że taka długa przerwa, po prostu jakoś weny do nagrywania nie miałem i nie chciało mi się bardzo. Dzisiaj jest ze mną Sopelowski, przywitaj się.
Czołem, czołem.
No i dzisiaj nagramy sobie filmik z Among Us, ponieważ jakby, no jest event April Fools, gdzie jak widzicie duże głowy mamy. Po prostu rozciągamy się, tak?
I ogólnie...
No i pomyślałem sobie, że no śmiesznie by było nagrać sobie tak o.
No. I ogólnie jest, każdy kolor ma inną wielkość szyi.
To właśnie teraz dopiero znaleźliśmy.
Zresztą zobaczmy.
Co ciekawe, czarny i jakiś tam jeszcze kolor ma największy. Dobra, no to dobrze, to teraz poprosimy o publiczny.
Czarny chyba tylko największy.
Żółty chyba też ma duży całkiem, że coś na równo. I teraz
Ja idę sobie ustawić, zobaczę. Czekaj, czekaj, czekaj. O.
prawdopodobnie zrobimy cięcie. Możemy już zaczynać na spokojnie, widzowie.
To już zaczynamy.
Jak widzicie, teraz już z powrotem jesteśmy po cięciu, takim długim niestety, bo jak robimy my serwer, no to jest tak kijowo i tutaj nic między sobą nie komentujemy, znaczy rozmawiamy, nie mówimy sobie, kim jesteśmy, żeby gra była ciekawa, żeby było ryzyko i w ogóle.
Widzowie. Uuu.
Tutaj nie mówimy, kim jesteśmy, każdy ma jakąś rolę na pewno, tutaj możecie moją zauważyć. No tak jak mówię, no to jest moja rola.
Kurde, ale najgorzej jest to, że pewnie ty będziesz słyszeć.
Znaczy no właśnie ja mogę słyszeć, ale ja tutaj akurat, znaczy nie będę słyszeć, bo jest podobny dźwięk, więc wiesz. Jeżeli jest różnica, no to niewielka. Nie mówimy, jak ktoś nas zabija, ani nic, tylko po prostu gramy. Tak jak się powinno. Czyli, że rozmawiamy sobie, ale po prostu, wiesz.
Dobra.
Nie ma cheatowania, tak jak powinno się. Można rozmawiać, ale nie cheatujesz.
Dobra.
Chyba że takie info, dajmy na to, czy widziałeś kogoś gdzieś tam.
Siema, siema.
No siema, siema. Nie widziałem cię.
Jakie masz taski?
A pewne.
Zdechłeś.
Zdechłem? Nie, ja żyję. Kurde.
Sam nie wie, czy gość zdechnął, ma jakąś Uuu.
Załapać nie mogę. Aha. Mhm.
Buddy?
Różowego nie widziałem chyba nigdzie. A jak widziałem, no to no.
Różowy chyba szedł w moją stronę przed chwilą.
No możliwe, że gdzieś tam był, ale nawet nie wiem szczerze.
Maska. Nie mnie.
Możliwe, że asas jest gdzieś daleko.
Nie wiem, ale ja mam chyba jakąś demencję. Nie wiem.
Właśnie, no demencję to dostaje się czasami. Medbay?
Medbay? A to i tak było, że ktoś wyskoczył z wenta?
Chyba nie, szczerze, nawet nie wiem, bo ja taska robiłem.
Nie wiem. Lo, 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 lo.
Ej, visual są włączony czy nie?
Visuals off czy on?
Bo się pyta, ty.
O nie, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Chyba tak, chyba są on, chyba są on.
Skipujemy, bo nie ma podejrzeń żadnych. Chyba że na kogoś głosujemy.
Skip.
Skip, bo nie ma żadnych podejrzeń kompletnie. Skipujemy po prostu.
O kurde, musimy przetestować.
Sorry, jeżeli słyszycie moje krzesło za bardzo, ale to wiecie, to już takie... To są moje krzesła, skrzypią po prostu. Jeżeli mój mikrofon też się za bardzo odzywa, no to...
Moje też skrzypią, jak widać, słuchać.
Jeżeli mój mikrofon się jeszcze raz odzywa tak bardzo, to ja już sorry bardzo, ale ja już kupuję nowy zaraz. Normalnie, jak się zdenerwuję na niego zaraz.
O, akurat. Widzisz, są wizuale?
A nie wiem. A co? Nie słyszę.
Chodź, ja strzelam.
Nie słyszę działka, więc chyba nie. Ale no. Poczekaj sekundkę, to ja podejdę. No, są visualsy, widzę, jak strzelasz. To napiszę, że jesteś czysty.
Dobra, spoko, spoko.
No to dobra, to... Jeszcze ja ci nie będę nic gadać takiego, czy ja robię taski, czy nie, ale ty już możesz mówić, bo ja widzę, że jesteś czysty. Znak zapytania wolny tylko, bo ciekawy jestem, po co kliknął.
O matko. Rose Vent, mówisz? Dobra, możemy zaryzykować. Jakby co mamy do stracenia?
Clear, chyba tak się pisze. Mam nadzieję, że tak się pisze. No niby można na ciemnego zielonego zaryzykować, a on już był wcześniej. Chociaż w sumie nie, ciemny zielony, bo on mówi, że fake...
Nie.
Nie wiem, co to jest.
Fake asteroidy fejkował. Ciemny, ciemnozielony. Dobra, ale jak nie on, to ty.
No dobra, próbujemy, dawaj. Bo ty mógł się pomylić, ale ja zawsze, ale szczerze uważam, że on mógł naprawdę fejkować, więc ja uważam, że głosujemy na ciemnego zielonego. W ogóle widzowie, no pochwalcie się, jaki wy macie level w Among Us. Oprócz tego faktu oczywiście zostawcie suba z dzwonkiem, będzie mi bardzo miło, oraz łapę w górę, ponieważ motywuje mnie to do nagrywania kolejnych odcinków i jak będzie wystarczająco dużo, no to może będę częściej nagrywać niż teraz.
Okej, czyli...
No wiecie, to ogólnie taka przerwa była po prostu...
Dobrze.
Nie wiem szczerze nawet czemu, po prostu nie miałem ochoty bardzo.
A i widzowie, link do naszego Discorda w opisie.
No, link do Discorda macie w opisie, o ile nie zapomnę wam go dać, tak samo jak do kanału Sopelowskiego, który link do niego też będzie w opisie. Nic tam nie ma w medzie, ani ciała, ani nic, więc teraz lecę. A, dobra, już włączyłem. To sobie kabel.
Moim najnowszym odcinkiem będą fajne rzeczy.
No właśnie, tutaj jeżeli da radę, no to pod koniec odcinka na ekranie dam wam odcinki, najnowszy odcinek Sopelowskiego.
Mogliśmy zaryzykować różowego.
I niestety tutaj, jak widzicie, przegraliśmy pierwszą rundę, więc zagramy sobie tak jeszcze jedną, może dwie rundy. I teraz możliwe, że zrobimy teraz cięcie małe, no więc teraz, no.
Dwie rundy, dobrze będzie.
Tutaj widzicie, 9 osób jest właśnie i no, teraz startujemy do 9 osób.
Dobry, jesteśmy po przerwie.
Sopelowskiego się pytajcie czemu. Ja byłem za tym, żeby nie robić tak.
Kurczę, mały gremlinek, kurde.
Bo ja uważam, że gra więcej osób jest lepsza. Tutaj widzowie możecie zobaczyć właśnie moją rolę, jaką jestem, jakim jestem, jakby, czy jestem crewmate'em, czy inżynierem, czy impostorem może jestem shapeshifterem, albo Czego jeszcze nie wymieniłem?
Ej, dobra, daję ci challenge.
Medykiem może jeszcze tak.
Jeśli jesteś impostorem, nie masz psychy wejść do wenta.
Aha.
Naprawdę. Weszłeś do wenta.
Nie, nie. Co? Na podstawie czego?
Zniknąłeś mi tak.
Aha.
A.
Nie, ja nie byłem w wencie, widzisz, że ja przyszedłem dopiero.
Ta? To pa teraz co ja zrobię.
Czemu nikt oksygena nie robił? Co, endgame jesteś?
Chodź, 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 chodź.
Ale nie zabijaj mnie od razu znowu, proszę cię.
Went?
No, wyskocz i zrób to jeszcze raz. Ty, a jesteś w tym wencie dalej? Bo tramwaj też wskoczył. Tramwaj wskoczył właśnie do wenta. Ej, możesz jeszcze raz skoczyć do wenta?
Tak?
No tak, tramwaj wskoczył, mówię ci.
Nie jestem, mam cool.
Ciekawe. Tak, cooldown masz i wlazłeś właśnie.
<laughs> Taki tak zwany ups. Dobra, chodź, naprawimy ten
Wiesz co, ja tak bym był bardziej...
reaktor.
Ja tak jestem trochę innego zdania propos tego twojego, propos tej twojej niewinności, ale dam ci szansę jeszcze.
Dobra. <laughs> On mi da szansę, widzicie? On jest miły człowiek.
Oj kurde, źle wspyknąłem tutaj.
Nie hejtujcie go, on się stara, on jest miły człowiek, on się stara być miły. Nie hejtujcie go.
Na podstawie czego mieliby mnie hejtować? Ja tutaj mówię, że dobra, dam ci tą szansę, bo kurde, może faktycznie ci się ten...
Chodź, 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 chodź. Ej, chodź, chodź do komców, na pewno ci się nic nie stanie.
A. Boże, no...
<laughs>
Gościu, czekaj, do elektryka idę najpierw.
O, body.
Byłeś ze mną całą rundę, więc jeśli jest więcej niż jedno ciało, no to... No to nie wiem, co mam ci powiedzieć. Masz jakiś skan albo śmieci?
Mi się wydaje, ej, ja pół nie widziałem.
O Boże, przez chwilę mi wystrzeliło jakieś takie p, d, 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 d.
Ja jakoś
Ej, masz jakieś wytłumaczenie?
Puzmesa nie widziałem w gry w tej rundzie.
Ej, idziemy do tramwaja na skana we dwójkę?
Możemy, możemy.
Zobaczmy, czy jest clear, bo no to co, skipujemy?
Nie, Puzmesa bym wywalił.
Kogo?
Tak szczerze.
Puzmes?
Puzmes.
Okej, dobra, można. Znaczy, nie wiem czemu, ale no dobra. Ukryte głosy są, no to widzicie. Ale jeżeli...
Nie wiem, muszę chyba wydłużyć czas votingu.
No tam, bo mega krótki był. Jeżeli... Boże... Jeżeli jesteś impostorem, to będę bardzo niezadowolony. Dobra, chodź Sopelowski tutaj do tramwaj. Tramwaj się miał skanować. Chodź.
Jaki jest tu krasnoludek normalnie. No tak.
Skanuję się, tramwaj clear.
Ej, a nie masz psychy go dziabnąć, nie masz psychy go dziabnąć.
Musiałbym być impostorem, żeby go dziabnąć. A co jeżeli jestem?
No to nie masz psychy.
Czy nie wiem, czemu tak gadasz normalnie, kurde.
Nie masz psychy dziabnąć.
Dobra.
Nie masz psychy Zuzkę zdziabnąć.
Widzowie, widzicie jak on normalnie tutaj pod ten tego wuja?
Ja co jeśli ja jestem impostorem i cały czas tylko blefowałem?
No bo wiem, że ty jesteś gościu, no bo ty żeś wchodził do tego, ale ja dam ci jeszcze jedną szansę, to kurde. Tak, bo żeś takie rzeczy robił.
U, dwóch jest! Dwóch Zuzki! Dwie Zuzki!
Dwie Zuzki są. Ja bym radził uciekać.
Też.
Co jeśli Zuzka i ten drugi koleś są impostorami?
Znaczy ja jestem pewną klasą, więc ja wolę się trzymać dalej.
Ja nie wiem, czy guzik jest warty tego, czy nie.
Trumbwaj, ty... Trumbwaju. Dwie Zuzki.
Czy on serio kliknął dlatego, bo dwie Zuzki... O! Chyba tramwajowi tyłek uratowali albo komuś z nam.
Puzmasek i Puzmes i Uk Kaszek są.
No. Dobra.
Puzmes jest i Łukaszek.
A Cyjan jaki jest?
Łukaszek.
Dobra, dawaj na Łukaszyka, no bo Cyjan najpierw leci, potem, który mówisz? Puzmes, dobra, potem Puzmes. Łukaszek, kurde, chciałem napisać Łukaszek, ale on już leci. To klikamy na Puzmesa, szczerze?
Chłopie.
Powiedz teraz, jeżeli jesteś impostorem, to powiedz teraz szczerze. Bo ja uważam, że to nie był normalny...
Nie.
Aha, bo ja myślałem, że to nie był normalny cooldown, bo ty bardzo szybko wlazłeś tak do...
Cooldown Venta ustawiłem na 10 sekund.
Aha! No to żeś se walnął.
Nie, przepraszam, na 5 sekund.
O Boże, no to żeś zrąbał, no bo tak oto można trollować łatwo. Ja na górę idę też z tobą, żeby nie dziabnął kto.
Brany gościu jest jak coś.
A jaki dałeś czas z tego?
Duszowski. 9 sekund! O kurde!
Nie gadaj, że nikogo na dole nie ma, Boże, ale no brain. No to jest...
Puzmes kampi.
A, bo to jest użycie... To jest brak użycia mózgu. Ta, Puzmes był.
Wiedziałem! Wiedziałem! No rozegrał to, rozegrał, no.
Dobrze, to jak widzicie widzowie, tutaj przez chwilkę tam możecie sobie cofnąć, miałem prawie 9000 chyba binców, albo 8. To jest całkiem spoko, to tak może zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. To tutaj po cięciu się zobaczymy. Jeżeli w miarę szybko trochę osób dojdzie, a jak nie, no to po prostu pożegnamy się z wami. No to dobrze widzowie, to tutaj zaraz zobaczycie moje role właśnie.
No, tutaj macie moją rolę.
A wy widzicie moją taką rolę, taką po prostu ciekawą rolę.
Ciekawa rola. No to dobrze, no bardzo ciekawa rola.
O nazwie crewmate, no.
Chcesz, ej, ktoś jest z tobą, bo ja właśnie chcę na skana pójść z kimś.
Nic nie wiesz. Nie wiem.
Gdzie jesteś? Weź, gdzie jesteś, powiedz, bo ja chcę pójść do ciebie.
Ja idę cię pilnować, żeby cię nikt nie zadźgał.
Ta, chodź i jeszcze kogoś, no bo ja na skana chcę iść, bo ja mam skana. Ty, czarny jest dead!
No to chodź, czekam.
Czarny jest dead.
Nie. Nie. Nie, nie, proszę nie. Nie. Ach, matko, nie, nie, nie. Czemu te ludzie wychodzą? Po pierwsze, a po drugie, czemu wychodzą?
No nie wiem. Bracie Wiktore pyta się, co to są shieldsy. Chcesz napisać, że jestem clear, bo ja nie wiem, czy oni pewnie powiedzą, że self, bo gra się niedawno chyba zaczęła, co?
Nie wiem. Ja daję skip.
O, tutaj kolega albo głupi, albo wyrozumiały, bo jakby nie wiem. Ja bym szczerze uważał, że może być self, bo dopiero gra się zaczęła. Właśnie no. Oj, przepraszam.
O matko, co żeś tu zrobił?
Znaczy ja ogólnie <laughs> normalnie, po prostu byłem trochę bliżej mikrofonu i zdarzyło mi się wydychać powietrze nosem akurat. I to dmuchnąłem w mikrofon przez przypadek.
No.
Tutaj jest normalnie nic nie ma, elegancko wszyscy skip.
Dobra. <coughs> Matko, droga, nie wyzdrowiałem.
To, no właśnie, no bo tutaj kolega mocno chory był normalnie i teraz życzymy mu zdrówka, żeby no normalnie chory ostro był.
Taki mocno duszony, kurde. No.
I chodź tutaj, ty też tak rób, żeby ze mną poszli ludzie, chodź. Żeby w torę ze mną pójść.
No idę, idę.
Tutaj? Ty, gdzie w torę jest? Tutaj?
Chore?
No i tu, tutaj, patrz, tutaj używam teraz skana robię.
A gdzie ty?
Czy on naprawdę skana też robi? <laughs> Witalcy mogę zaraz zobaczyć. Właśnie się zdradziłem.
Dobra, ja nie mam.
Właśnie się zdradziłem. Bo powiedziałem, że Witalcy... Trochę mnie zaskoczyło to, że on zwentował tako. Ale on się skanował przed sekundą. Ale ty, czerwony, jakiś ktoś się zeskanował. Ten, kto, wejdź do tego, do elektryka wejdź.
Nikogo tam nie ma.
A w elektryku nikogo nie ma? A body nie ma nigdzie?
Nie.
Wiesz to witalsy sprawdzę.
Nie.
Nie wiem, bo ja widziałem czerwonego, jak wenta używał. A ja jestem czerwony, no to musi SS był jakiś czy coś.
Przesadzasz chyba.
Tak, tak, tak.
No klikałem już!
Today.
Kurde. Klikałem. Świetnie działa, bo już kliknąłem.
Not today.
Kliknąłem już dosłownie. Świetna gra w ogóle.
Ajajaj.
Nie, ale ja mówię, ja ci mówię naprawdę, widzowie widzieli, ja klikałem. Może i nawet słyszeli, myślę, ale nie wiem. Bo ja mówię, ja klikałem już, nakierowałem na przyciski i klikałem. Kurde, no nie, no już leciałem do niego. Nienawidzę cię. Mój najmniej ulubiony gracz komputerowy. Oby cię wyrzucili, bo jesteś niemiły taki do mnie, kurde. Tyle osób było i mnie zabił akurat.
Kafe.
Oby cię wyrzucili. Kurde, jest to tak chamsko dosłownie, kiedy się zastanawiam. Dosłownie poszedłem na górę, miałem kliknąć już, ale mnie zabiło coś.
No troszkę.
No, wtorek wreszcie. No, dziękuję, S z tobą.
Aha.
Jo, i ty, <laughs> gościu, to jeszcze takie aha. Pod jakim prawem? Takim, że jakby ty tam byłeś. Byłeś ze mną też i mnie nie ma też nigdzie? Więc wiesz, jakby oni byli ze sobą, więc wiesz, jakby tutaj trochę w tyłku jesteś.
O matko.
No i S z tobą. Dobra, widzowie. Jak widzicie...
Ajajaj, ale bym to rozegrał, gdyby nie to.
Dobra, nie gdyby nie to, tylko po prostu grać nie umiesz, tyle. <laughs> Nie no, Sopelowski jest lepszym graczem ode mnie, tylko tutaj zrobił taką głupotę, widzicie jaką, i przez to przegrał pewnie.
No troszkę zrobiłem głupotę, bo nie pomyślałem o tym, że nasze gracze...
Dobrze, więc teraz... Ale nie przerywaj mi, proszę, Sopelowski, weź.
Pomyśl.
Dobra, to teraz quit klikamy, no i dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Przypominam wam jeszcze raz, żeby zostawić suba z dzwonkiem oraz łapę w górę.
No.
I no jeżeli chcecie więcej Among Usa, no to oczywiście no w przyszłości, jeżeli więcej chcecie, no to wiadomo, napiszcie w komentarzu coś. I oczywiście też napiszcie Sopelowskiemu, w ogóle życzcie mu i w komentarzach, i wszędzie wszystkiego najlepszego z okazji urodzin oczywiście, bo dzisiaj ma urodziny. A oprócz tego zdrowia, no bo oczywiście niedawno chory był, żeby go nie złapało znowu coś. Dobrze, więc oczywiście dziękuję wam za oglądanie, był z wami Komiczny oraz...
No. Sopelowski!
No, miejmy nadzieję, że widzimy się jak najprędzej. Strzała!